Witam Państwa w kolejnym odcinku programu Z wędką nad wodę w Polskę i Świat. Przepiękna pogoda, wspaniała atmosfera, cudowne miejsce, bo jesteśmy na zbiorniku klimkowskim. Tak jak obiecałem, drugi odcinek z tego zbiornika, z tego względu, że chcemy pokazać piękno i możliwości tej wody. Co prawda, jeżeli chodzi o ryby, w poprzednim odcinku nie połowiliśmy zbyt dużych i zbyt dużo ryb, ale najważniejsza była ta atmosfera, o której zawsze mówię, i najważniejsze było to, że próbowaliśmy do samego końca coś złowić. Znajdujemy się w przepięknym miejscu, w miejscu, gdzie człowiek zatrzymuje się na chwilę, gdzie odpoczywa, gdzie są grzyby, gdzie są ryby, gdzie są wspaniali ludzie, którzy kochają przyjaźń, kochają Boga i kochają przede wszystkim to, co najpiękniejsze w naturze, czyli przepiękne zbiorniki i przepiękne lasy. Życie tutaj po prostu zatrzymuje się i jak ja to mówię, tutaj słychać wszystko, dosłownie wszystko. Szum drzew, śpiew ptaków, to są miejsca i chwile, dla których warto żyć. Witam Państwa w drugim dniu naszych wędkarskich zmagań. Wczoraj pojechaliśmy wieczorem jeszcze po Darka Małysza, mojego przyjaciela, no i bardzo dobrego wędkarza, jeżeli chodzi o łowienie spinningowe, muchowe, mojego takiego nauczyciela, jeżeli chodzi o zastosowanie w różnych miejscach danego woblera. Dlatego dzisiaj wyjątkowy odcinek. Dzisiaj odcinek z cyklu Trolling i mam nadzieję, że dzisiaj, Darku, Twoje wskazówki będą dość yy, trafne i pokażemy tym wszystkim adeptom wędkarskim, od czego zacząć, szczególnie na zbiorniku klimkowskim, na którym się znajdujemy. Jest to jeden z najpiękniejszych zbiorników w Polsce, ale Ty go bardzo dobrze znasz. Dlatego chciałbym, żebyś troszeczkę nam opowiedział, bo wiem, że Ty tu łowiłeś już dwadzieścia lat temu, prawda?
Łowię, łowię od bardzo dawna tutaj. I wiesz, zbiornik jest przede wszystkim ciekawy z tego względu, że ma bardzo urozmaicone dno. Mamy miejsca głębokie, mamy miejsca płytkie, mamy jakieś zalane karcze. Czy nam się uda coś złowić, zobaczymy. No akurat dzisiaj postanowiliśmy łowić na woblery. Tak się złożyło. Będziemy łowić na trolling. Wcale nie jest taka prosta metoda, jak się komuś wydaje, że to tylko po prostu pływasz i ciągasz przynętę za sobą. Wcale tak nie jest.
Spróbujemy to pokazać w odcinku, że, że to wcale nie jest tak banalne.
Trzeba znaleźć przede wszystkim miejsce, gdzie ten trolling możemy zastosować, prawda? Bo nie wszędzie możemy go zastosować.
Tak, nie wszędzie. Trolling jest mało skuteczną metodą w miejscach o bardzo urozmaiconym dnie, gdzie na przemian mamy głęboko, płytko, głęboko, płytko. Trudno jest nam tą przynętę poprowadzić taką sinusoidą. Będziemy szukali miejsca o trochę bardziej płaskim dnie, ale blisko jakichś, jakichś karczy, może zatopionych kamieni, korzeni. Zobaczymy.
Co możesz powiedzieć o zbiorniku klimkowskim? No, łowiłeś tutaj dawno, łowiłeś tu przepiękne ryby, ale ostatnimi czasy, przynajmniej ostatni odcinek, który wyemitowaliśmy w telewizji, pokazał, że jednak tych ryb jest znacznie mniej niż wcześniej. Czym to może być spowodowane?
No, zdecydowanie mniej niż wcześniej. Po pierwsze mamy ogromne wahania poziomu wody. Od powodzi poprzez totalną suszę, jak w ubiegłym roku. Yy, bardzo niski stan wody ubiegłoroczny pokazał, że zbiornik jest strasznie zamulony. Jest to problem wszystkich górskich zbiorników, ponieważ rzeka niesie osady i one tutaj wszystkie się odkładają. Jeszcze nie wiem, za kolejne dziesięć lat to już chyba może być całkiem tragicznie. Jest coraz gorzej, niestety jest coraz gorzej, no ale no, ryby jeszcze jakieś są, także spróbujemy coś złowić.
Wybraliśmy metodę trollingową z tego względu, że no jednak e, ostatnio moje połowy na gumy w opadzie tutaj e, nie przyniosły skutku, jednak wobler e, był dominujący. Co prawda złowiliśmy niewiele ryb, ale złowiliśmy cokolwiek. Natomiast co mnie martwi, nie widzimy żadnego wędkarza, prawda? Jest tak. Przepiękna pogoda, nie widzimy nawet jednego wędkarza, nawet jednej łódki, nikogo. Po prostu zero, tak jakby tutaj nic się nie działo, jakby była martwa woda.
Dokładnie, ale powiem Ci, dwadzieścia lat temu wyglądało to tak samo, z tą <laughs> różnicą, że ryb było mnóstwo. Ja byłem zdziwiony przez pierwsze moje lata wędkowania na Klimkówce, traktowałem to prawie jak prywatną wodę. Byłem, najczęściej byłem jedną, jedyną łódką na wodzie, a ryb było mnóstwo. Później się troszeczkę, wiesz, fama rozeszła, ludzi zaczęło przyjeżdżać dużo, a teraz wracamy znowu do takiego czasu, że nie ma nikogo, z tym, że teraz to mnie już martwi, wtedy mnie cieszyło.
Ale zobaczcie, jak Klimkówka wygląda o godzinie siódmej trzydzieści, jak ta mgła po prostu unosi się do góry i za chwilę później opada. Zapraszam na kilka takich ujęć, a my przestawimy się minimalnie i mam nadzieję, że Darek pokaże nam kilka woblerów, na które będziemy dzisiaj wędkowali, omówi je i y, zastosowanie danego woblera w danym miejscu, bo ten program jest dla Was, dla tych, którzy chcą się czegoś nauczyć. Pamiętajcie, bez tajemnic, bez y, zbędnego gadania, tylko i wyłącznie metoda, na którą chcecie się nauczyć łowić i którą lubicie. A wędkarstwo ma łączyć, nie dzielić i przede wszystkim przyjaźń, przyjaźń, jeszcze raz przyjaźń, a ryby są tylko i wyłącznie dodatkiem. Najważniejsze jest to, że jesteśmy w tak pięknym, wyjątkowym miejscu, jakim jest Klimkówka. Cóż tu więcej powiedzieć.
Tak, pięknie jest.
Dziękuję Ci, że przyjechałeś w ogóle.
<laughs> Dzięki.
Teraz Darek tam zdradzi kilka swoich takich doświadczeń, które miał z woblerami i też pokażemy Państwu, na co dzisiaj będziemy próbowali złowić sandacza, szczupaka, może okonia, nie wiem, no ważne, żebyśmy cokolwiek dzisiaj złowili, ale najważniejsze jest też to, że Darek jest z nami i trochę się od niego też nauczę, bo właśnie takie sytuacje wykorzystuję pod siebie też i dla Was specjalnie, żebyście też coś, żeby coś zostało w Waszych głowach, żeby ten bakcyl tych wiadomości od Darka został, bo staram się dobierać wędkarzy, którzy jednak mają pojęcie o danej metodzie i, i wiedzą, o czym mówią, żebyście mieli tą świadomość, że jednak ta wiedza merytoryczna jest bardzo istotna i później to możecie przełożyć na swoje połowy i zwiększyć je. Zaufajcie mi. Darku, od czego zaczynamy dzisiejszą naszą taką wyprawę?
Słuchaj, zaczniemy, zaczniemy przygodę. Tu przygotowałem kilka woblerków. O, zaczniemy od takiego małego. Od małego, ale tonącego woblerka, o dosyć agresywnej pracy w kolorze okonia. Kolorystyka, którą bardzo lubię, ryby chyba też. Zawsze na to coś bierze i mam nadzieję, że tym powinniśmy rozpocząć, rozpocząć dzień.
To jest wielkość siedem, to jest, to jest siódemka.
siedem centymetrów. siedem centymetrów.
Na jaką głębokość on zejdzie?
Słuchaj, wersja pływająca schodzi spokojnie na cztery metry w trollingu. Mamy tonący, więc zejdzie odrobinę głębiej. Jeżeli wypuścimy dodatkowo daleko, myślę, że maksymalnie jesteśmy w stanie około pięciu sześciu metrów zejść. I na takiej wodzie będziemy, będziemy go stosowali. Gdyby taki mały nie okazał się dobry, skuteczny, to możemy postraszyć drapieżniki czymś większym. Tu mamy takiego konia, on schodzi bardzo głęboko. Spokojnie z nim osiągniemy dziesięć metrów. I, i, i jest szansa, że, że być może, jeżeli na płytszej wodzie nie będzie...
A jak to jest? Czy na takie duże woblery sandacze nam uderzą? Na przykład sześćdziesiąt, siedemdziesiąt?
Spokojnie, ja na te woblery łowiłem nawet okonie. To absolutnie nie ma z tym najmniejszego problemu. Weźmy pod uwagę, że sandacz przecież nie żywi się wyłącznie narybkiem. Prawda? Poza tym na, na, na siedmiu czy ośmiu metrach takie małe rybki już prawie nie występują. One żyją gdzieś bliżej brzegu, na płytszej wodzie. Tam są już większe. I, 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 i bardzo chętnie sandacze atakują taką większą zdobycz. Mamy jeszcze coś takiego. Bardzo mocna, agresywna praca i kolor bardzo widoczny w głębokiej wodzie, znaczy głęboko w, w wodzie o małej ilości światła, czyli niebieski. Też zawsze skuteczny. To tak dla porównania, że jak gdyby wielkość niewiele się różnią, chociaż no trochę się różnią.
Jednak to są wszystko głęboko schodzące woblery, prawda?
Tak, wszystko głęboko schodzące, ale szukamy na zbiorniku ryb głęboko. Gdyby to zawiodło, na płytsze wody mam coś takiego. I dodatkowo jeszcze w takim lusterkowym kolorze, prawda, metalizowany, może nie wiem, może czymś takim skusimy.
Czasami jest tak, że nawet jeżeli mamy głębokie zbiorniki, prawda, a ryby po prostu wychodzą, jest ciepło, wychodzą na bardzo płytką wodę i wtedy możemy je tam, nawet z rzutu takimi woblerami płytko schodzącymi możemy je do...
Tak, na płytką, a czasami tak, ale nawet jest często tak, że na głębokiej wodzie, ale ryby są wysoko, one nie zawsze są przy dnie. Nawet sandacze patrolują czasami toń wodną, wiesz, za stadami uklei. Jeżeli uda nam się na echosondzie namierzyć jakąś ławicę drobnicy, to warto w okolicach się pokręcić. I wcale nie musimy wtedy łowić na dziesięciu metrach. Może warto poprowadzić na dwóch, trzech metrach taki.
Czyli, czyli w toni też takie duże ryby biorą, prawda?
Jak najbardziej. Zresztą
I, ale łowimy je głównie na woblery, czy możemy też łowić na gumy na przykład dozbrojone?
jak najbardziej w trollingu możemy stosować każdą przynętę. Włącznie z obrotówką, chociaż to ona skręca tam strasznie żyłkę, ale, czy tam linkę, Ale zastosować możemy każdą przynętę. Woblery są bardzo wygodne i możemy dopasować fajnie głębokość ich prowadzenia, prawda? Bo wiemy, że ten schodzi na cztery, ten na sześć, ten na osiem, powiedzmy i któryś tam na dwa. Przy gumach to już stosujemy ciężar główki, dobieramy, ale tutaj też troszeczkę zwolnisz i już ta guma zaczyna Ci opadać. Popłyniesz odrobinę szybciej, linka zaczyna ją wynosić. Przy czym guma jest również bardzo skuteczną metodą trollingu, jak najbardziej.
Czyli można powiedzieć, że warto jest też wiedzieć, jaki wobler na jaką głębokość schodzi, jak on pracuje, żeby wiedzieć, gdzie go zastosować, prawda?
To jest, ja bym powiedział, że to jest w ogóle podstawa całej wiedzy. Bez tego, jeżeli chcemy łowić na sześciu metrach, wybieramy z pudełka jakieś tam woblery i nie mamy pojęcia, czy one pracują na czterech, czy na sześciu, czy na dwunastu metrach, to, to, to robimy to wszystko w ciemno. I może się okazać.
Widzimy, że ryby są przy dnie, prawda, że stoją gdzieś tam przy karczach, a zakładamy woblera, który schodzi na trzy metry i mówimy, że ryby nie biorą.
Tak, tak, bo on jest, wiesz, pięć metrów nad głowami tych ryb. Także to trzeba wiedzieć, po prostu bez tego się nie ma szans.
Rozumiem. No cóż, mówiliśmy troszeczkę na temat woblerów, teraz może byś powiedział na temat plecionki. Jaką plecionkę zastosujemy tutaj na tą wodę?
Słuchaj, ja mam chyba siedemnastkę bodajże założoną. To jest taka ni gruba, ni cienka, nie? Ona jest wystarczająco mocna nawet na, na, na dużego sandacza.
Ale trzynastka mogłaby być na przykład?
Pewnie, że mogłaby być. Z tym, że mówię, no akurat taką mam na, nałożoną, bo łowiłem ostatnio w karczach. Także dobrze jest mieć mocniejszą odrobinę, żeby tą rybę przytrzymać, nie pozwolić jej zejść w zaczepy. Ale wiesz, cienka plecionka pozwoli ci lepiej, głębiej zejść trochę woblerem, nie?
Głębiej zejść woblerem, prawda? I o to chodzi też, to jest bardzo istotne. Oczywiście przypony stalowe.
Tak, no woda, gdzie występują szczupaki, łowienie bez przyponów, moim zdaniem to barbarzyństwo. Puszczanie szczupaka z woblerem gdzieś tam w pysku, wiesz, często nie wiemy, jak jest zapięty. Może ma spięte obie szczęki i nie jest w stanie się z tego uwolnić. Dlatego zawsze stosuję przypony.
Wędki i parabola, prawda? Żeby to jednak pracowało pod tą rybą, żeby nie, nie spinały nam się te ryby.
Tak, no. Akurat ja mam troszeczkę taką minimalnie przysztywnioną. Wolałbym mieć delikatniejszy kij, o bardziej takiej, wiesz, właśnie parabolicznej akcji, no ale mam nadzieję, że nie będzie źle.
Czyli co, jesteśmy przygotowani, woblery mamy przygotowane, zestawy mamy przygotowane. Płyniemy na wodę, spróbujemy Państwu też w jakiś sposób pokazać, jak będziemy namierzać te miejsca, ale ja już z doświadczenia swojego, no i Darka przede wszystkim wiem, że popłyniemy na drugą stronę zbiornika i tam będziemy szukali takich miejsc maksymalnie do sześciu siedmiu metrów.
Tak, do sześciu metrów różne są takie jakby języki z brzegu wchodzą, prawda, on jest potem ma przedłużenie pod wodą. Będziemy też takie miejsca obławiać.
I fajnie tak wpłynąć na niego, prawda, napływ później z drugiej strony.
Tak.
No dobra, no cóż, Darek jest dzisiaj moim gościem, także dziękuję Ci.
<laughs> Ja również dziękuję.
Będzie pływał ze mną na moim pontonie, także mam nadzieję, że uda nam się coś złowić, ale najważniejsze jest to, że jestem tutaj dzisiaj z nim, czegoś nowego się dowiem, a czy będą ryby, tego nie wiem. Jak sami widzicie, zero wędkarzy, podobno ryby nie biorą, podobno ich nie ma, no ja przynajmniej tutaj w tym roku ryb nie połowiłem. Czy uda nam się coś złowić, czy nam się nie uda, nieważne. Odcinek będzie wyemitowany, proszę Państwa. Tu nie chodzi o to, żeby łowić cały czas ryby. Tu chodzi o to, żeby pokazać, jak je złowić, jak próbować je łowić i o to, aby się nigdy nie poddawać.
Tak, poza tym wszyscy wędkarze wiedzą, że nie zawsze łowi się ryby.
A tym bardziej w naszym kraju i w naszych wodach.
Tak.
Dziękuję bardzo.
Próbowaliśmy łowić w trollingu, niestety e, trolling nie przyniósł dzisiaj e, zamierzonego rezultatu, nie złowiliśmy żadnej ryby, dosłownie żadnej, Darek miał jedno branie, ale natomiast, ale natomiast ryby nie chciały z nami współpracować, pływaliśmy po Darka miejscach, ale spotkaliśmy miejscowego, którego serdecznie pozdrawiamy, nasz e, widz programu wędkarskiego i też łowił w trollingu, tylko że w czerwcu na woblery i łowił przepiękne sandacze. Natomiast teraz o tej porze, w październiku, te ryby jednak e, nie, nie chcą brać na woblery, przynajmniej na ten płytki trolling, nie? I doradził nam, żebyśmy czekali do samego wieczora, e, aż te ryby wyjdą na płycizny i tam je próbowali złowić albo na koguty, albo na gumy i dość duża gramatura. Zobaczymy, czy to się sprawdzi, nie wiem. Co myślisz, Darek?
Zobaczymy, ale wiesz, to jest kolejny przykład na to, że absurdalną sprawą jest zabranianie trollingu, jako nie wiadomo jakiej, jak skutecznej metody, która wcale jakaś lepsza od innych nie jest. Pozwalają wszyscy łowić trubkarzom, która jest dla mnie metodą wybitnie mięsiarską, barbarzyńską wręcz.
Zresztą tu widzieliśmy trubkarzy, prawda? Nawet nie było ich przy wędkach, tylko po prostu przepływaliśmy, a siedzieli w namiotach.
Tak, no, do, dokładnie, wiesz.
To jest, to jest tra- tragedia.
Wędki zarzucone nad wodą, przepływamy, nawet ich nie widzimy. O mały włos pościągalibyśmy te wędki na woblerami. Wędkarza żadnego nad wodą nie ma, wędek narozstawiane kilkanaście.
I o co tu chodzi, prawda? A trolling jest zabroniony, kiedy my jesteśmy na pontonie czy na łódce.
Tak, tak.
Można nas sprawdzić, czy bierzemy ryby niewymiarowe, czy nie, bo przecież nigdzie ich nie schowamy. Wszystkie do sprawdzenia. A taki wędkarz, który siedzi na brzegu, ja nie, ja, ja, ja nie neguję tej metody, prawda?
Dokładnie, a...
Bo jeżeli chce ktoś, to niech łowi.
Nie, ale, ale tak, ale...
Ale jeżeli jest takie skrajności, tego nam zabraniają, a tego nie, prawda?
Dokładnie. I ja złowię sandacza na, na, na trolling, mam szansę go wypuścić, bo on jest płytko zacięty, a na tego trupka ma w przełyku, jeżeli jeszcze nie pilnujesz wędki, to on w żołądku ma po, po godzinie.
Dzisiaj yy, nam wędkarz pokazał, właśnie tutaj miejscowy, yy, że był na Rożnowie, yy, znalazł sandacza metrowego, zdechłego, napuchniętego i miał przypon urwany z trupkiem w środku i z kotwicą.
Dokładnie.
Proszę Państwa, i to jest właśnie yy, nasza polityka. Nie możemy do tego dopuszczać.
Ja uważam, że trolling jest jeszcze tym bardziej właściwy na zbiornikach, ponieważ często czepiamy siatki, jeżeli stoją takie.
Jeżeli kłusownicze stoją, jak najbardziej, oczywiście, oczywiście, że tak.
Ja kilka, tak, ja kilka razy zaczepiłem i ten trolling jest jednak, a nie zawsze jest taki skuteczny, dlatego pamiętajcie o tym.
Nie, metoda jak każda inna, ani lepsza, ani gorsza. W pewnej sytuacji, pewnego dnia może być zabójcza, a kolejne dni będzie dużo gorsza od klasycznego spinningu.
Zaczynamy teraz łowić na, na koguty i na gumy. Widzicie, wędkarz musi się cały czas przestawiać, musi się do, dopasować do ryb, do miejsca, a nie ryby do nas, że uparcie byśmy tylko tą metodą. Jeżeli nic nie, się nie dzieje, nie będziemy tracić czasu, musimy chociaż e, kilka ryb pokazać, nawet jedną, jak się uda, daj Boże, to będzie fajnie.
<laughs> Oby się udało.
Ale najważniejsze jest to, że jesteśmy razem na rybach i zobacz, cały czas się uczymy.
No jasne.
Zobacz, Darek, ty masz tyle lat już, nie? I masz tyle lat nad wodą, jesteś spędzonych, masz takie doświadczenie i zobacz, i cały czas się uczysz.
Dokładnie, cały czas się uczę, ja to zawsze powtarzam. Ktoś, kto twierdzi, że wszystko wie, znaczy, że jest głupi i nic nie wie.
Tak jest.
Uczymy się do końca życia.
Bądźcie z nami, płyniemy teraz na, na spady. Teraz ustawiliśmy się na typowym spadzie i to można powiedzieć, że dosyć stromym, prawda?
No prawie ściana, jesteśmy piętnaście metrów od brzegu, a mamy siedemnaście metrów głębokości. <laughs> Także to jest spad czterdzieści pięć stopni.
Ale jednak te sandacze na tych dwunastu, dziesięciu metrach, tam takie pojedyncze jakby na tej echosondzie zawsze nigdy nie możemy być pewni, ale coś tam widzieliśmy, dlatego tu staniemy. No i tutaj wzdłuż tych skał tam jeszcze popłyniemy w stronę, w stronę tej cofki i tam będziemy też próbowali coś tam jeszcze dzisiaj złowić. Ale tak jak mówię, no zostajemy do wieczora. Zobaczymy, czy miejscowy wędkarz miał rację. Ale ogląda program. Znalazł jednego z moich woblerów, które urwałem w tamtym roku. Połowił na nie sandaczy, także myślę, że nas nie ściemiał.
Miejmy nadzieję, że mówił prawdę i coś jeszcze do wieczora wydłubiemy z tej wody.
Ale tak jak mówię, w ostatni dzień teoretycznie yy, tak mniej więcej wiemy, o co chodzi, że jednak ten trolling jest no nie, nie, nie za bardzo skuteczny o tej porze roku tutaj, nie?
Nie ta pora i nie ten czas.
Brawo ty. Dole zeżar.
No ale jest. Dawaj, Dareczek, we dwóch.
No, mamy sandaczyka. Już.
Ale w końcu. I nie na woblery, niestety na woblery nie wzięły.
No, w końcu. No niestety nie na woblera, ale to nieważne.
Ale jest rybka.
Ten akurat wziął na koguta. Damy radę.
Super, jest.
Mamy go. <laughs>
Mi dwa spadły, a teraz Dareczek taki pod sześćdziesiąt.
Oj, chodź tu, chodź tu, bo tak gdzieś troszkę.
I na koguty, proszę Państwa, na koguty.
Proszę, taki sandaczyk. A dzisiaj okazało się, że wbrew temu, co niektórzy sądzą, trolling wcale nie jest taki bardzo łowny. Nie zawsze króluje. I postanowiliśmy łowić na koguty. I to efekt tego naszego łowienia.
Witamy Państwa w kolejnym dniu naszych wędkarskich zmagań. Yy, dzisiaj rano płynęliśmy, ale zero. Wczoraj po prostu nie wierzyłem i odmieniłem zdanie o Klimkówce. Trzy ryby mi spadły, dwie ryby mi spadły. Jeszcze z dwa brania. Jedną wyciągnąłem takiego niemiarowego, ale fajnie. Darek złowił miarowego sandacza, też miał branie ładne.
Ale musimy przyznać, że miejscowi, którzy nam podpowiedzieli co, gdzie i jak, mieli naprawdę rację.
Dokładnie.
I dla mnie to też taki trochę, no, po, po totalnym bezrybiu przez cały dzień, nagle wieczorem okazuje się, że w ciągu godziny można mieć dziesięć brań.
W szoku, ja jestem w szoku. A teraz o tej godzinie zero, totalnie nic, także uciekamy do domu już. No jednak walczyliśmy do upadłego. Ja już jestem zmęczony osobiście, Darek też.
Ale sprawdziliśmy, że jednak rzeczywiście w dzień nie biorą.
Gdzie w dzień nie brały, prawda, dokładnie.
Przynajmniej na razie nie biorą.
Uwielbiam tu przyjeżdżać, już nie tylko chodzi o ryby, ale też i grzyby, i zwierzęta. W nocy nie mogliśmy spać, bo już, jest, już są rykowiska.
Rykowisko jeleni, tak, pięknie.
Tak. Także coś nieprawdopodobnego. Bądźcie z nami, oglądajcie program, bo ten program jest dla Was, dla wszystkich wędkarzy w Polsce i poza granicami naszego kraju. Wracajcie do nas, tu są ryby. Można jeszcze je złowić. Trzeba mieć przekonanie i, i się nie poddawać. I nigdy się nie poddawajcie, pamiętajcie. Do zobaczenia w następnym odcinku.